Inteligentne planowanie naprawdę się opłaca. Koniec roku to idealny moment, żeby podsumować sukcesy, zmotywować zespół i zaplanować kolejny rok. W ApartHotelu Termy Uniejów pomożemy Państwu zorganizować konferencję, która połączy efektywność z komfortem i realnymi korzyściami. Jesienią przygotowaliśmy specjalną ofertę. dziesięć procent rabatu na organizację wydarzenia w październiku lub listopadzie, a przy spotkaniach od poniedziałku do środy voucher o wartości trzech tysięcy złotych do wykorzystania na dowolne usługi w naszym hotelu. To nie tylko oszczędność, ale też możliwość nagrodzenia i zainspirowania zespołu. Oferujemy nowoczesne, w pełni wyposażone sale konferencyjne, partnerską obsługę i wyjątkową możliwość połączenia biznesu z regeneracją w jedynym uzdrowisku termalnym w Polsce. Zorganizuj jesienne spotkanie, które naprawdę się opłaci. ApartHotel Termy Uniejów.